pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go! dziesięć lewy dwa, krótki, cyk, ciąć, przez szczyt śmiało, siedemdziesiąt wybija, dwadzieścia za budką, hamuj, lewy cztery, mega ciasno, syf, nie ciąć, może zajedź. dziesięć w dół, uwaga, lewy cztery bardzo ciasny, sto pięćdziesiąt. Hamowanie za choinkami, prawy hak. Hamowanie za choinkami, prawy hak. dwanaście. Prawy objazd, uwaga, krawężnik. Prawy jeden, brzoza do, uwaga, lewy dwa, cyk. sto dwadzieścia prostój, beczka z prawej. sto prostój na płotki, schamuj. sto prostój na płotki, schamuj. Prawy dwa, cyk, uwaga, uwaga, krawężnik, krótka, lewy jeden na końcu, schamuj, lewy objazd. dziesięć. Lewy hak po choinkach, ciasno. sto. Wcześniej hamuj, prawy cztery, ciasny. Krótka. Prawy cztery. siedemdziesiąt na szczyt. Przed szczytem schamuj, w dół prawy trzy, krótki. Przed szczytem schamuj, w dół prawy trzy, krótki. Już.